Dotyczący właściwie dopełnienie tego, co właściwie postarałem się podczas tych tematów, tych wykładów, tych nauk przedstawić. Przede wszystkim, jak ważne jest wszystko odnowić w Chrystusie przez Niepokalaną. Bardzo ważne w tym wszystkim jest, abyśmy się to zajmowanie się z Panem Jezusem wiąże się bardzo właściwie z potrzebą, z koniecznością poznania Chrystusa, głębszego poznania Chrystusa i głębszego poznania Matki Najświętszej. To nie jest przypadkowe, że właściwie w całym bractwie, oprócz tego, że odprawiamy mszę świętą, otwieramy kaplicę, wtedy po prostu postaramy się wam nie dać tylko takie chwilowe nauki, które możecie po prostu potem też oglądać na internecie, na nagrania po prostu właściwie przez tutejsze nowoczesne środki mogą po prostu tutaj dużo pomóc. Natomiast nieodzowne jest, abyśmy systematycznie zbliżyli się do Chrystusa, aby Jego poznali. To zgodnie ze słowami Pana Jezusa sam, to jest życie wieczne, aby Ciebie poznali, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Poznać Chrystusa to przede wszystkim właściwie poznać Jego naukę, Jego życie. I z tego powodu nie ma po prostu możliwości poznania Chrystusa, niż po prostu właściwie to rozważać. Rozważać życie Chrystusa i zapoznać się z wszystkim, co Pan Jezus robił i czynił. I to jest właściwie ta nauka. Nauka Kościoła katolickiego, teologia święta, to jest właściwie to objawienie Boże, to objawienie, które kulminuje w Chrystusie, które wszystko, co Boże nam objawił i do wierzenia przez Kościół podał. I w ten sposób, moi drodzy, właściwie w bractwie zawsze rozwijamy działalność wydawniczą. Właściwie przedstawiania po prostu tam cały szereg książek, po prostu to nie ma jakiś sens, abyśmy chcieli tutaj w jakiś sposób zarabiać. To jest wielki trud. Osoby, które tutaj się zajmują książkami, ci, którzy przywiozą to i wywiozą to, taka właściwie to naprawdę to jest ciężka sprawa, ciężka praca. I w tym momencie po prostu robi się jako apostolat, czyli po prostu, aby zachęcać wiernych, aby poznali lepiej Chrystusa. Wyobraźcie sobie, co Matka Najświętsza Fatimie powiedziała Łucji. Jezus chce używać Ciebie, aby ludzie mnie poznali i kochali.
I w ten sposób święty Maksymilian Kolbe rozwijał swoje rycerstwo Niepokalanej przez to po prostu właściwie, że jeśli chcesz Niepokalaną kochać, musisz ją najpierw poznać. Prawdziwa droga po prostu powrotu do Pana Boga, królowanie Pana Jezusa poprzez królowanie Marii nie może istnieć, jeśli nikt tej Marii nie zna, jeśli nikt tego Chrystusa nie zna. I możemy powiedzieć sobie jeszcze w takich pozostałości katolickiego narodu, bardziej niż kiedykolwiek gdziekolwiek na świecie, w Polsce, kiedy właściwie Polacy jeszcze mają o wiele więcej jeszcze kult maryjny niż gdziekolwiek na świecie, śmiem powiedzieć, właściwie śmiem również twierdzić, że po prostu wiedza o Maryi jest taka znikoma, właściwie, że w ogóle nie wiedzą, nie znają jej naprawdę zalety, wszystkie właściwości, wszystkie tak zwane uwielbienia Maryi. To jest niesamowite, i co uczy się po prostu, właściwie jak święta teologia, nauka Pana Jezusa Chrystusa o Maryi nam przekazuje. I z tego powodu bardzo was proszę, abyście z kącika Niepokalanej korzystali przez te ulotki, które mamy, przez tę broszurę. Zaczynasz rozumieć, kim ona naprawdę jest. I będziesz zaskoczony, chociaż powiedzmy przy każdej stronie, każda strona takiej ulotki albo tej broszury po prostu objawiają, pokazują tam nowe, nieznane właściwe sytuacje, po prostu wydarzenia albo rzeczy, albo tajemnice, o których mało albo nic nie widziałeś. I dopiero wtedy, kiedy zaczynasz rozumieć, jak wielka jest, jak wspaniała jest, jak niesamowicie Ciebie kocha, jak skuteczna jest po prostu w historii, aby tym, którzy właściwie chcą być jej dziećmi, pomóc, się rzeczywiście pomóc, ich prowadzić do prawdziwego szczęścia, to twoja ufność do Marii, twoja miłość do Marii od razu właściwie wzrasta. To jest normalne. I podobne do Chrystusa. Więc mamy tutaj, mówię sobie, wydawnictwo Te Deum, które zajmuje się raczej po prostu z nauką Kościoła katolickiego ogólnie, z wpływem Chrystusa we wszystkich dziedzinach. I dlatego książki Te Deum zajmują się po prostu całym tym zagadnieniem na przykład rodziny katolickiej. A te wszystkie książki na temat rodziny katolickiej albo wychowania dzieci, to tylko aby odnowić rodzinę w Chrystusie. Wszystkie te książki po to zostały napisane. A tak samo właściwie wszystkie inne tematy, jakiekolwiek po prostu możesz znaleźć. Czy to jest tematy liturgiczne, czy to tematy egzegetyczne, czyli dotyczące Pismo Święte, czy to są tematy apologetyczne, albo czysto moralne. Wszystko po prostu odnosi się do Chrystusa i właściwie w ten sposób uczycie się, jak bardzo Pan Jezus Chrystus nie tylko chce wszystko naprawić, ale jak to naprawi, jak to w historii już naprawił i jak to my musimy się ustosunkować.
Takie po prostu potrzeby są. Więc jeśli chcesz, aby Chrystus stał się rzeczywistością u ciebie, to zaniechaj po prostu zajmowania się zbytnio z głupotami, z filmikami, które nic tobie nie dają, raczej szkodzą twojej duszy i w zamian za tego czytać dobre książki, dobre nagrania i najpiękniejszym, można powiedzieć, najpiękniejszym, że tak powiem, najpiękniejszą ilustracją Królestwa Chrystusa, odnowy wszystkiego w Chrystusa, to jest żywoty świętych. To jest niesamowite, jak każdy święty jest odbiciem Chrystusa, lustrem Chrystusa, gdzie Chrystus rzeczywiście wszystko w jego życiu, być może od bardzo wielkiego grzesznika, odnowił. W ten sposób właściwie musimy z Matką Najświętszą iść i postarać się po prostu się poprawić. Więc odnowić wszystko w Chrystusie przez Niepokalaną pod tym względem, jak teraz tutaj podczas tych nauk i kazania, bo właściwie wam powiedziałem, to znaczy konkretnie, że rzeczywiście że myślimy o Chrystusie, rzeczywiście postaramy się wstawać rano i rzeczywiście zaczynać ten dzień z żywym przypomnieniem sobie żywego Chrystusa i z Nim zaczynać żyć cały dzień, aż do dnia, aż do wieczora i podczas nocy, to ktoś musi tam nam wyjednać. Ktoś musi nas do tego prowadzić, bo nie jesteśmy niestety zbyt głupi, zbyt właściwie zamknięci, zbyt obojętni, zbyt właściwie osłabieni, zbyt właściwie po prostu biednymi, aby właściwie te wielkie rzeczy po prostu przyswajać. Niestety doświadczenie nam pokazuje, że mimo wszystkich po prostu dobrej chęci te wysiłki leżą w gruzach. Leżą w gruzach. Pan Jezus Chrystus 1000 razy powie, jestem w twoim sercu, a jednak nie myślisz o Nim. Pan Jezus Chrystus powiedział, ode mnie wszystko masz, więc zaczynaj dzień ze mną. Wyobraź sobie, kiedy będą żywi, za chwilę, kiedy będą sądzić żywych i umarłych. Błagam Ciebie po prostu, abyś tak robił. Panie Jezu, tak chcę, tak chcę, tak chcę. Jednak nie tego robię. Jakaś ta moc ciągająca na dół, właściwie przez rany grzechu pierworodnego i przez właściwie te sieci i łańcuchy, przez które diabeł mnie trzyma, i te wszystkie środki masowego przekazu i cała ta światowa atmosfera, to tak ciąga człowieka na dół, że po prostu zalewie, że podnosi i mimo wielkich chęci po prostu nic tego wszystkiego nie będzie. Żadna odnowa w Chrystusie, żadna naprawa w Chrystusie, żadna obecność Chrystusa w nas, ale chyba trochę, trochę więcej jakiś czas i potem znowu zapominamy.
Gdzie jest środek zaradczy? Akurat wszystko odnowić w Chrystusie przez Marię, przez Niepokalaną. To jest ten klucz. Pan Jezus Chrystus dał w ręce właściwie Marii los całego świata i wszystkich ludzi. Maria jest pośredniczką wszystkich łask i przede wszystkim tych łask nawrócenia, tych łask aktualnych, które ruszają moje serce i obudzą go ze swego letargu. Te łaski, które po prostu jakoś tam zmieniają to moje nastawienie do Pana Boga, do spraw Bożych. Te serce, to moje serce, które jest tak właściwie, powiedzmy, tak lekceważące, tak zaniedbujące, tak właściwie zapomnialcze, to serce potrzebuje matki, która to serce porusza. I to jest właściwie rola Marii, mojej matki. Jeśli po prostu chcemy robić bez niej, to wszystko jest po prostu na pewno niepowodzeniem, kończy się niepowodzeniem. Jeśli jednak postaramy się oddać się Matce Najświętszej, jako na przykład rycerz Niepokalanej, oddamy się Marii jako narzędzia w jej niepokalanych rękach. To jest właściwie piękny akt poświęcenia świętego Maksymiliana. Albo chcemy oddać się Matce Bożej, co jest już wiele trudniej i wymaga o wiele więcej przygotowania, Matce Najświętszej w świętą niewolę. A wtedy po prostu damy się Marii. I w momencie, gdy oddamy się Marii, Matce Najświętszej, i obiecujemy jej coś dla niej robić, jak w rycerstwie Niepokalanej, jeden akt strzelisty na przykład, i postarać się być narzędziem w jej niepokalanych rękach, aby jej pomóc, aby zbawić inne dusze. To jest rycerstwo. I w tym momencie Matka Najświętsza hojnie ten malutki gest naszej strony wynagradza i prowadzi nas do Chrystusa. To jest jej jedyna ambicja, to jest jej jedyny zawód. Prowadzić nas do Chrystusa, rodzić nas Chrystusa, właściwie wychować nas dla Chrystusa w Chrystusie, aby Jezus Chrystus stał się dla nas wszystkim. On jest królem jej, On jest absolutnym Panem jej i ona chce, aby On, jej syn, stał się też królem moim i Panem moim. To jest jej wielka właściwie moc. Ona to potrafi robić, jeśli ja oddam się jej. Więc jest łatwa droga, abyśmy naprawdę stali się chrześcijanami, tymi, w których Chrystus mieszka i w których Chrystus rządzi, w których Chrystus po prostu staje się wielkością i rzeczywistością. I ta droga to jest Maria. I dlatego zawsze zachęcamy was, abyście po prostu zapoznali się oprócz tych wszystkich właściwie zasadniczych właściwie pozycji Kościoła katolickiego, katechizm katolicki właściwie, albo właściwie katechizm przede wszystkim katolicki, mszał rzymski i tak dalej, abyście przede wszystkim dochodzili do Matki Najświętszej, aby ją poznać, aby ją kochać, jej objawienia w Fatimie, w Lourdes, w La Salette, w Guadalupe, w Quito dobrze poznać, ale też jej zalety, jej dary, co to jest medalik cudowny, szkaplerz karmelitański i te wszystkie dary, które ona nam daje, aby z nas pociągać do siebie i tak wzmocnić nas w drodze do Chrystusa.
Czy jest to właściwie jej własne zalety, jej niepokalane poczęcie, jej pośrednictwo wszystkich łask, jej niebowzięcie, jej dziewictwo nieustanne. To są te niesamowite wielkości, właściwie przez które poznamy bardziej Matkę Najświętszą. I z tego powodu jeszcze raz zachęcam was, abyście stali się rycerzami jej. I przede wszystkim zachęcam was, abyście korzystali właściwie z tej amunicji rycerstwa, jak święty Maksymilian mówi, czyli z tej lektury, z tych ulotek, z tych broszur właściwie, które przybliżają nam w łatwy i prosty sposób Matkę Najświętszą, bo jeśli jej nie znasz, nie będziesz jej kochać. Im więcej ją znasz, tym bardziej będziesz ją kochać. Dlatego nie mów po prostu, ja to wszystko już wiem, ale sięgaj do tego i mało tego, że sam to czytasz, potem rozdawaj komuś. Tu w Polsce po prostu ludzie jeszcze w wielkiej mierze są otwarci, jeśli chodzi o Matkę Najświętszą. Jakiś malutki prezent z okazji Wielkanocy albo z okazji urodzin, po prostu razem z twoimi czekoladkami, jakieś broszury o Matki Bożej może na końcu zbawić duszę, która inaczej poszłaby do piekła, gdyby nie po prostu Matka Najświętsza po prostu wchodziła w jej życie poprzez twój apostolat, podarując ją jej jakąś ulotką albo jakąś broszurką, albo z ją z książeczką. To chciałbym jeszcze wam powiedzieć, więc decydujmy się tak naprawdę to hasło świętego Piusa X, tam kwintesencja naszego Bractwa świętego Piusa X i przede wszystkim to wielki ideał świętego Maksymiliana Kolbego Rycerstwa Niepokalanej przyswajać życie. Wszystko odnowić, wszystko naprawić w Chrystusie, wszystko do Chrystusa jako do głowy, jako do królowa prowadzić przez Niepokalaną Matkę Bożą. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Staniemy pod Twoją obronę, uciekamy się, Święta Boża.